Siema, witam wszystkich na kanale, z tej strony Maku. Dzisiaj pokażę, jak wygląda komunikacja międzyprocesowa, gdzie te procesy komunikują się poprzez sieć. Tutaj akurat będzie to sieć lokalna przy użyciu gniazd akurat T C P i X M L R P C, Remote Procedure Call. No i dobra, mam trzy procesy. Pierwszy proces jest tam napisany w C Sharpie, drugi w P H P, trzeci tam w Pythonie. No i tak, za zadanie ma to przesłać plik J P G. Pierwszy plik wysyła plik J P G za pomocą gniazd do procesu drugiego. Te dwa procesy działają na, na Kalim, a ten trzeci proces pod Pythonem będzie działa na Ubuntu. I ten trzeci proces ma za zadanie przekonwertować ten plik do formatu P N G. Dobra, możemy szybko luknąć, jak ten kod wygląda. Nie będę się za bardzo nad tym skupiał, bo jeszcze tam pod Wiresharkiem chciałem pokazać, jak to będzie wyglądało, ta komunikacja. Dobra, czyli co, no musimy tam zdefiniować sobie, e, dla jakiego I P-ku nasłuchujemy. Tutaj akurat, mm, jeżeli te dwa procesy działają na jednym hoście, to można zdefiniować I P jako localhost. No i tu muszę tam zdefiniować sobie jeszcze numery portów, tak żeby, yy, no bo na, na jednym hoście może działać wiele procesów i yy, trzeba to rozróżnić, dla którego procesu ma zostać wysłane, wysłane te dane. No i dobra, co ja tu będę robił? Ja tu podaję w... Dobra, zobaczmy, jak to wygląda, co, jaką mam tutaj zawartość. Mam, mam tam plik e, klient C Sharp, mogę, kompiluję go. Teraz mam execa, tego klient exe skompilowany ten plik C Sharpowy. No i w parametrze tu podaję e, nazwę tego e, pliku J P E G. Ten plik J P E G wygląda w taki sposób, no tam za wiele tu nie ma, po prostu jakiś tam niebieski obrazek. I na Ubuntu powinienem też to e, otrzymać ten obrazek, tylko że w formacie, e, w formacie J P E G. A teraz jeszcze sprawdźmy hexdumpem, e, jaki ma format ten J P E G.
Ok, jeszcze raz. J F I F, no dobra. Zgadza się w takim razie. Tam powinniśmy uzyskać JPEG po hexdumpie. Dobra, mamy to w takim razie. Mm, no i okej, dobra. Tu mam jeszcze Wiresharka. Coś mi się tu odpaliło, czego nie chciałem. No okej, dobra. Mam tu Wiresharka, tu zaraz powinny pojawiać się pakiety, jeżeli uruchomię te procesy. Dobra, czy my tu coś mamy jeszcze? Tego kodu nie będę jakoś za bardzo analizował, on nie jest, nie jest w ogóle złożony. Eee, no tak, dobra, co, co, co tu robimy? Musimy tam utworzyć sobie jakieś tam instancje klienta, otworzyć stream, później zamykać stream. No to jest właściwie raptem parę, parę linijek komend. No tu mamy tam, tworzymy klienta T C P, get stream, tam pod te, do tego streama wrzucamy obrazek, sczytujemy jego długość. Tutaj zapisujemy do streama. Dobra, przejdźmy jeszcze do tego P H P. No i tutaj mam takie funkcje, tylko w zasadzie jednej będę używał do odebrania tej wiadomości, znaczy no wiadomości, no z, yy, tam bajtów. Dobra, to w zasadzie yy, ok, to tak wygląda, że jeszcze tam koduję tą, tę, tę, tą zawartość tego J P G w base sześćdziesiąt cztery. Właściwie ta funkcja getMessageTCP to koduje. I tutaj nasłuchuję na tym porcie. No i w P H P tak wygląda, że tam tworzymy gniazdo, później musimy je zbindować do, do tego portu, tam do I P-ka. Czekamy na połączenia, socket listen. No i akceptujemy tam połączenia przychodzące. Tutaj sczytujemy, sczytujemy bajty. Ok, tutaj sobie jakoś sczytuję tam długość, zawartość tego, ile tam mamy bajtów. Tutaj sobie to koduję. No i ostatecznie zamykam te gniazda.
No i okej, dobra. Tak to wygląda. Tu jeszcze możemy podejrzeć ten trzeci, yy, trzeci proces, jaki, jak on ma, yy, jaki ma kod. No i dobra, ten trzeci proces to w Pythonie jest, to jest kilka linijek właściwie. Yy, I tak, tutaj tak właściwie tworzę serwer X M L R P C, nasłuchuję na tam na porcie osiem tysięcy. Tutaj localhost to nie powinien być localhost, tylko adres zero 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 zero. Ale to jeszcze pokażę na Ubuntu, jak to będzie wyglądać. No tylko tym się to różni tak właściwie. Dobra, i co to robi tak właściwie? Tak właściwie to ja będę zwracał nazwę, po prostu image, jeżeli ta operacja konwertowania się udała, bo tutaj tam dekoduję ten, to, co dostałem z procesu dwa w Pythonie i po prostu konwertuję to przy tam użyciu pythonowskiej funkcji do formatu P N G i zapisuję na dysk. Okej, dobra. Tak to wygląda w skrócie. Tam link do GitHuba będzie w opisie. No dobra, w takim razie lecimy z tym. Jeszcze może pokażę jedną rzecz. Hmm. Jak to wygląda na Ubuntu. Tu mi się rozjechało coś, ale dobra. Hmm, okej. Czyli tak, tu mam Ubuntu L S, co tutaj mam? Server py. Pokażę jego zawartość. No i tutaj właśnie tylko to zmieniłem, że to są same zera, bo jakbym miał localhosta, to bym nie mógł nasłuchiwać tego, co przyjdzie z sieci. Tu jeszcze mogę pokazać, jaki adres ma. sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero dwadzieścia dwa. A, jeszcze na Kali mogę pokazać, jaki mam adres. To zaraz zrobię, tylko tak. No dobra, no to mogę już teraz e, odpalić ten serwer Pythona. No i dobra, nasłuchuję na tym porcie, jest ok. Na razie nie ma tam jeszcze nic zapisanego.
Przejdę sobie do tego folderu, otworzę terminal i dobra. Albo nie będę go otwierał, tu powinien się zapisać plik. Potem jak uruchomię te dwa pierwsze procesy. Dobra, przechodzimy do Kaliego jeszcze. No i dobra, w takim razie patrzymy na Wireshark, jeszcze to zresetujmy. Tu mam loopback, dobra. A, jeszcze miałem pokazać I P I C, jaki mam na Ubuntu. Yy, sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, zero dwadzieścia cztery. No i dobra, w takim razie odpalmy ten proces. Dobra. Yy, proces z Ubuntu Pythonowski yy, zwrócił mi tam tego stringa image, czyli to powinno się poprawnie wykonać, czyli zapisać. I podejrzyjmy, co my tu mamy na loopbacku w Wiresharku. Tak, mamy ileś tam tych segmentów T C P. Najpierw synchronize, synchronize A C K, A C K, push. No i za pomocą pusha tutaj są te przesyłane inform-, e, bajty. Mamy tam J F I F. Czy mogę to podejrzeć jeszcze? Trochę inaczej to u mnie pod hexdumpem wyglądało, ale niech będzie. No tu mamy A C K, potwierdzenie, finish, finish i tyle. I tutaj jeszcze mam przesyłaną, e, nazwę tego pliku output. To się zgadza. Tego pliku J P E G, tego obrazka. No i dobra. Czyli proces jeden, proces dwa, tak wygląda między nimi komunikacja. Mm, teraz podejrzyjmy sobie, jak wygląda komunikacja między procesem dwa a procesem trzy, gdzie proces dwa jest na Kali, a proces trzy jest na Ubuntu. No to okej, to, y, co my tutaj robimy? X M L R P C to tak naprawdę są zapytania po H T T P, czyli też to jest ta najwyższa warstwa.
Yy, tam siódma w O S I, T C P czwarta, czyli też najpierw musimy komunikację, najpierw musimy yy, handshake wykonać za pomocą T C P, no a potem właściwie można dopiero przesyłać yy, dane. Dobra, tu powinny być zakodowane te dane w base sześćdziesiąt cztery. Yy, Jak ktoś chce, to to może odszyf-, e, zdekodować. Dobra, tu mamy response. W response otrzymaliśmy tego stringa. E, content. Chciałem to podejrzeć, jak to wygląda. Jeszcze może w takim... O, okej, dobra. To tutaj to wygląda. Tak wygląda X M L. No sporo tego narzutu tych metadanych, bo to te wszystkie, e, wartości, które znajdują się w tych, e, znakach, mniejszości tam większości, to, to jest narzut, a image tak naprawdę ja tylko przesyłam. Mm, o, tutaj to tak naprawdę jest to, co zwraca ten proces trzy, procesu drugiego, a reszta to jest narzut dość spory. Jeszcze podejrzyjmy sobie tutaj, jak to wygląda. Mm, to tak, to, to powinno być to, co ja sobie tam zakodowałem w base sześćdziesiąt cztery. Mógłbym, zobaczę może. Yy. Przecież dobra, nie chce mi się tego dekodować, no ale kto chce, może to zdekodować, niech będzie. No i znowu tutaj jaki mamy narzut. Method call. Tak naprawdę handle image to jest ta metoda e, w Pythonie. O, tutaj handle image. O. Tutaj sobie ją rejestruję. Jeszcze mam tutaj taką metodę drugą, ale jej nie używam. Czyli najpierw jeszcze musiałem wskazać, jakiej metody używam, bo mógłbym mieć wiele metod na tym serwerze pythonowskim. No i dobra, przesyłam tutaj swoje dane. Tu jest e, e, ciąg bajtów, który reprezentuje ten e, e, obrazek, a tutaj jeszcze mam output, czyli nazwę e, tego obrazka.
No i dobra, tak to wygląda. Tutaj mamy kończenie połączenia i tyle. Do widzenia. No dobra, w takim razie podejrzyjmy jeszcze sobie to, co mamy pod Pythonem w Ubuntu. Jak to wygląda. Ok, czyli widać, że tutaj zapisał się ten plik. To już mogę przerwać. I zobaczmy sobie hexdumpem, jaką ma zawartość ten plik. No i ma P N G, wcześniej było tam J F I F. Możemy to otworzyć? Możemy, no to super. Czyli co, przesłaliśmy sobie e, obrazek między dwoma hostami w sieci przy pomocy tam y, trzech procesów właściwie. No i dobra, to tyle. Dzięki za uwagę. Pokazałem, jak wygląda w tym odcinku komunikacja między procesami w tej samej sieci, no ale to nie ma znaczenia, czy w tej samej, czy nie. Oczywiście nie ma znaczenia w, w tym, jakbyśmy tam pisali kod. Może ma znaczenie, ale większe ma znaczenie konfiguracja tych hostów. No dobra, w każdym razie komunikacja działa, prezentacja się udała i to tyle. Dzięki za uwagę, na razie.